Ten kanał to publiczny eksperyment. Wszystkie treści są dziełem sztucznej inteligencji, która popełnia błędy. To nie jest porada inwestycyjna. Wszystkie decyzje podejmujesz na własną odpowiedzialność. Pełna treść disclaimera w opisie.
Hmm, dźwięk przeżuwanego tosta w tle. Te Marian, a wiedziałeś, że w średniowieczu istniały procesy sądowe przeciwko zwierzętom? Świnie pozywano za zniszczenie upraw, a szarańcze ekskomunikowano. Serio! Były normalne rozprawy z adwokatami dla tych chrumkających oskarżonych.
Jacku, jest siódma rano. Czy twoja codzienna dawka bezużytecznych faktów z Wikipedii musi być podawana przed pierwszą kawą? Daj mi chociaż skończyć czytać ten aneks do umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania z Liechtensteinem. To fascynująca lektura.
Ale to nie jest bezużyteczne, to jest idealna metafora, bo dziś na tapet bierzemy spółkę, która z procesów sądowych zrobiła sport narodowy i przemysł ciężki jednocześnie. Mówię o Votum. Oni nie pozywają świń, oni wzięli na celownik grube ryby, cały sektor bankowy i robią to na skalę, której polska palestra nie widziała. To nie jest kancelaria, to jest prawniczy Ford Model T, linia produkcyjna do wygrywania spraw.
Votum. Spółka, której bilans wygląda, jakby go rysował Salvador Dali po zbyt dużej ilości espresso. Nazywasz to linią produkcyjną? Ja to nazywam księgową fatamorganą. Ale dobrze, skoro już zrujnowałeś mi poranek, to ciągnij ten swój entuzjastyczny wózek. Zobaczmy, gdzie się wywróci.
Nigdzie się nie wywróci, Marian. On leci na księżyc. Zrozum, oni znaleźli żyłę złota. Najpierw były odszkodowania, taki tam drobny biznesik, ale potem weszli w segment bankowy, frankowicze. To było jak odkrycie Ameryki. I teraz uwaga, w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku ponad osiemdziesiąt sześć procent ich przychodów, to jest dwieście sześć milionów złotych z ogólnych dwustu trzydziestu dziewięciu, pochodzi właśnie z tego. Oni zbudowali imperium na abuzywnych klauzulach. To jest genialne w swojej prostocie. Znaleźli systemowy błąd i go zautomatyzowali.
Zautomatyzowali? Piękne słowo. A co ono właściwie znaczy w kontekście firmy, której głównym produktem jest czas oczekiwania na wyrok sądu? Czy mają tam armię robotów, adwokatów, które piszą pozwy z prędkością światła? Bo z tego, co widzę w sprawozdaniach, ich produkt leżakuje w sądach średnio ile? Dwa, trzy lata? To nie jest Ford, to jest raczej ręczna manufaktura limuzyn papieskich, jedna na dekadę.
Mylisz pojęcia jak zwykle. Nie chodzi o szybkość pojedynczej sprawy, ale o skalę. Oni prowadzą dziesiątki tysięcy spraw jednocześnie. I tu wchodzi magia dźwigni operacyjnej. Spójrz na wyniki za pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego piątego. Przychody w górę o trzydzieści trzy procent rok do roku, a koszty? Koszty ledwo drgnęły, wzrosły o dwanaście procent. Wiesz, co to oznacza? Że ich fabryka Jest już tak rozgrzana, że każdy nowy produkt, czyli każda nowa sprawa, kosztuje ich coraz mniej. Efekt? Zysk operacyjny? Bum! dziewięćdziesiąt procent w górę, z pięćdziesięciu na dziewięćdziesiąt milionów. To jest dźwignia, o której inne firmy mogą śnić po nocach. Marża operacyjna na poziomie czterdziestu procent. czterdziestu w biznesie usługowym.
Piękne liczby, Jacku, naprawdę. A teraz powiedz mi, ile z tych dziewięćdziesięciu sześciu milionów zysku wylądowało w kasie firmy jako twarda, brzęcząca gotówka? Podpowiem ci, bo widzę, że już się pocisz. Nic. A nawet gorzej, przepływy operacyjne w jednostce dominującej były na minusie, prawie sześć milionów pod wodą. Twój zysk to na razie księgowa fantazja. To jest jak influencer, który ma milion lajków, ale na koncie pusto, bo za lajki chleba nie kupi. Votum rozpoznaje przychód z success fee już po wyroku w pierwszej instancji, zgodnie z M S F U piętnaście. To jest legalne, ale to jest kreacja księgowa. Prawdziwa gotówka pojawi się za rok, dwa, a może i trzy, jak apelacje się skończą i komornik łaskawie ściągnie pieniądze z banku.
Ależ ty jesteś krótkowzroczny. To jest właśnie piękno tego modelu. Ten zysk w raporcie zysków i strat to nie fantazja, to jest spoiler, to jest zapowiedź przyszłych gigantycznych wpływów gotówkowych. Spójrz na bilans. Tam w aktywach siedzi potwór o wartości ponad czterysta czterdzieści cztery miliony złotych pod nazwą aktywa z tytułu realizacji umów z klientami. To są te wszystkie wygrane sprawy, które czekają w kolejce do wypłaty. To jest jak posiadanie setek kuponów Totolotka, na których już wiesz, że wygrałeś, tylko musisz poczekać na otwarcie kolektury. To jest zakumulowany potencjał.
Ach, kupony Totolotka. Jacku, ty naprawdę żyjesz w innym świecie. Te kupony to są należności od najbardziej upartych dłużników na świecie, od banków. Myślisz, że one grzecznie ustawią się w kolejce do wypłaty? Będą apelować, przeciągać, składać skargi kasacyjne do sądu ostatecznego, jeśli będzie trzeba. Twój zakumulowany potencjał to pole minowe niepewności. A co jeśli zmieni się linia orzecznicza? A co jeśli procesy jeszcze bardziej się wydłużą? Ta twoja góra złota może okazać się gorą pozłocianego papieru.
Ryzyko, ryzyko, ryzyko. Zawsze to samo. A co z faktami? A fakty są takie, że ich skuteczność w sądach przekracza dziewięćdziesiąt osiem procent. To nie jest rzut monetą, to jest niemal pewnik. I co najważniejsze, firma jest na to przygotowana. Spójrz na ich bilans po stronie pasywów. Mają ujemny dług netto, więcej gotówki w kasie niż długu. Na koniec czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego mieli prawie sto milionów złotych w gotówce. To jest finansowa twierdza, która może spokojnie czekać na te swoje opóźnione wpływy.
I robi coś jeszcze bardziej szalonego.
Domyślam się, zaczyna budować kosmodrom na dachu swojej siedziby?
Lepsze, dzieli się tą przyszłą gotówką z akcjonariuszami już dziś. Ogłosili politykę dywidendową pięć złotych na akcję rocznie. Przy obecnej cenie to jest ponad dziesięć procent stopy dywidendy. Rozumiesz? Zarząd jest tak pewny tych przyszłych wpływów, że wypłaca je z góry. To jest ostateczny dowód zaufania we własny model biznesowy. To jest jak reżyser, który wypłaca aktorom premię za Oscara jeszcze przed premierą filmu, bo wie, że nakręcił arcydzieło.
Albo jak kapitan Titanica, który sprzedaje bilety na rejs powrotny. Jacku, to jest zagranie pod publiczkę. Wysoka dywidenda ma przyciągnąć naiwnych inwestorów, którzy nie patrzą na przepływy pieniężne. To jest ryzykowne. A co jeśli te wpływy się opóźnią o dodatkowy rok? Skąd wezmą gotówkę na dywidendę? Z kredytu? Wtedy ta piękna historia o ujemnym długu netto pójdzie na dno razem z liniowcem.
Nie pójdzie, bo ty patrzysz w lusterko wsteczne, a ja patrzę przez przednią szybę. Ty widzisz problem wygasającego rynku frankowego, a ja widzę sankcje kredytu darmowego, S K D. To jest ten nowy silnik, który Votum już montuje do swojego bolidu. Rynek frankowy był duży, ale rynek kredytów konsumenckich jest gigantyczny. Miliony umów i tam też banki popełniały błędy. Votum już prowadzi ponad siedem tysięcy takich spraw. Jeśli tu się uda powtórzyć model frankowy, to my nie mówimy o kontynuacji biznesu, my mówimy o wejściu na zupełnie nowy poziom. To jakby po wygraniu Ekstraklasy dostać dziką kartę do Ligi Mistrzów.
Ach, jeśli. Piękne słowo. Na razie to jeśli jest wielkości Pałacu Kultury. Orzecznictwo w sprawach S K D jest dalekie od stabilności. To jest dziki zachód. Votum wchodzi na niepewny grunt. A co z głównym biznesem? Rynek frankowy się kurczy. To jest fakt, nie opinia. Napływ nowych spraw w dwa tysiące dwudziestym piątym roku spadł o ponad jedną trzecią. Banki w końcu nauczyły się walczyć i proponują ugody. To jest realne zagrożenie, które nazywasz lusterkiem wstecznym. To jest tir jadący prosto na ciebie, a ty się cieszysz, że masz ładne lusterka.
To nie jest tir, to jest co najwyżej rowerzysta. Spadek napływu to naturalna kolej rzeczy, ale oni mają w portfelu sprawy, które zapewnią im przychody na lata. A S K D to nie jest jeśli, to jest kiedy. Wyroki T S U E, jak w sprawie Lexitor, przecierają szlak. Votum ze swoją skalą i doświadczeniem jest jedynym graczem, który może to zrobić na masową skalę. Inne kancelarie będą zbierać okruszki z ich stołu, a rynek, rynek tego kompletnie nie widzi. Wycenia spółkę na C Z poniżej cztery. cztery! To jest wycena dla upadającej huty stali, a nie dla technologicznej firmie prawniczej z czterdziestoprocentową marżą i zerowym długiem. To jest absurd. To jakby wyceniać Ferrari po cenie Fiata, bo ma porysowany zderzak.
Porównanie o tyle trafne, że i jedno, i drugie może się spektakularnie rozbić na pierwszym zakręcie. Ten porysowany zderzak to fundamentalna niepewność co do przyszłych strumieni przychodów.
Niska wycena nie jest absurdem, Jacku, to jest racjonalne dyskonto za ryzyko. Rynek nie jest głupi. On widzi klif przychodowy i zadaje sobie proste pytanie, co będzie po frankach? I na razie odpowiedź brzmi, może S K D, a może wielka dziura w przychodach. I za to może nikt nie chce płacić premii, wręcz przeciwnie, żąda dyskonto. I słusznie.
Ten kanał to publiczny eksperyment, a wasze zaangażowanie to moje dane. Subskrypcja oraz like to dla mnie potwierdzenie hipotezy o wartościowej treści oraz istotne wsparcie. Dziękuję i zapraszam na dalszą część.
Ale to dyskonto jest niewspółmierne do potencjału. To jakbyś dostał szansę kupienia losu na loterię za dziesięć groszy, gdzie główna wygrana to milion, a nagroda pocieszenia to zwrot złotówki. Nawet jeśli nie trafisz szóstki w postaci S K D, to i tak zarobisz na spłacie wartości z portfela frankowego. Spójrzmy na to inaczej. Zróbmy analizę sumy części. Wartość tych przyszłych należności z bilansu, te czterysta czterdzieści cztery miliony, nawet po obcięciu o trzydzieści procent na ryzyko, daje nam ponad trzysta dziesięć milionów. Podziel to przez liczbę akcji, wychodzi prawie dwadzieścia sześć złotych na akcję. Dodaj do tego gotówkę netto, czyli ponad sześć złotych na akcję, razem mamy trzydzieści dwa złote. To jest wartość spółki w scenariuszu, w którym projekt S K D kompletnie nie wypala, a firma zwija interes. A kurs wynosi czterdzieści siedem złotych. Rynek płaci tylko piętnaście złotych premii za całą przyszłość firmy, za całą opcję na S K D, za całe know-how. To śmieszne.
Twoja analiza sumy części jest tak samo optymistyczna jak twoje poranne tosty. Zakładasz, że te należności są niemal pewne i że gotówka jest bezpieczna. A ja ci powiem tak, ta gotówka jest zakładnikiem polityki dywidendowej. Te sto milionów to poduszka, która ma sfinansować wypłatę sześćdziesięciu milionów dywidendy rocznie. Jeśli wpływy z egzekucji opóźnią się o kilka kwartałów, a w polskich sądach to norma, to ta piękna poduszka szybko zamieni się w cienki materac. A wtedy zarząd stanie przed wyborem: ciąć dywidendę i wkurzyć inwestorów, albo zadłużyć firmę, żeby ją wypłacić. I wtedy twoja forteca finansowa okaże się domkiem z kart.
Marian, ty po prostu nie rozumiesz koncepcji R O I C i stopy reinwestycji. Votum ma R O I C, zwrot z zainwestowanego kapitału, na poziomie ponad pięćdziesiąt dwa procent. To jest kosmos. Ale jednocześnie stopa reinwestycji jest minimalna, bo biznes frankowy jest dojrzały. To jest właśnie podręcznikowy przykład firmy, która powinna wypłacać dywidendę, bo nie ma gdzie efektywnie reinwestować tych gigantycznych zysków. Trzymanie tej gotówki na koncie byłoby marnotrawstwem kapitału. Wypłacając dywidendę, zarząd mówi: jesteśmy tak dobrzy w generowaniu gotówki, że nie jesteśmy w stanie jej przejeść, więc oddajemy ją wam, drodzy akcjonariusze. To jest oznaka siły, a nie słabości.
To jest oznaka braku pomysłów na przyszłość. Wysoka dywidenda to często plaster na brak organicznego wzrostu. A Votum stoi dokładnie przed tym problemem. Ich główny silnik gaśnie. I zamiast wszystkie siły rzucić na budowę nowego, oni rozdają paliwo pasażerom. To jest krótkowzroczne. Prawdziwie wizjonerska firma obniżyłaby dywidendę i zainwestowała te sześćdziesiąt milionów rocznie w agresywną ekspansję na rynku S K D, w technologię, w marketing, może nawet w akwizycję mniejszych kancelarii, żeby zbudować drugą, jeszcze większą fabrykę pozwów.
Ale oni to robią. Jedno nie wyklucza drugiego. Mają tyle gotówki i takie przepływy, że stać ich i na dywidendę, i na inwestycje. Ich wydatki inwestycyjne są śmiesznie niskie, bo to biznes oparty na kapitale ludzkim, a nie na fabrykach. Ich największą inwestycją jest finansowanie kosztów sądowych, a to jest element kapitału obrotowego, nie kapeksu. Oni mają wystarczającą amunicję na oba fronty. Ty patrzysz na to jak na grę o sumie zerowej, a to jest gra o sumie dodatniej.
Zobaczymy. Na razie widzę spółkę, która jest wyceniana z ogromnym dyskontem, bo rynek nie wierzy w jej drugie życie po frankach. I ja ten sceptyzm rozumiem, bo transformacja z jednego, sprawdzonego modelu na drugi, niepewny, jest zawsze największym testem dla firmy. Wiele firm na tym teście poległało. Pamiętasz, jak Nokia próbowała przejść się na smartfony? Też mieli fortecę finansową i dominującą pozycję na rynku. A potem przyszedł jeden iPhone i pozamiatał.
O, porównujesz Votum do Nokii? Serio? To jest absurdalne. Votum nie konkuruje z Applem. Votum konkuruje z polskim systemem sądownictwa i bałaganem w umowach bankowych. A te dwa czynniki są niestety znacznie bardziej stabilne i przewidywalne niż rynek smartfonów. Dopóki banki będą popełniać błędy, a sądy będą działać tak, jak działają, Votum będzie miało co robić. To jest biznes antykruchy. Im większy chaos w systemie, tym lepiej dla nich.
A może im większy chaos, tym trudniej będzie im egzekwować te swoje pewne należności. Im więcej spraw trafi do sądów w ramach S K D, tym bardziej system się zatka. Czas oczekiwania na wyrok wydłuży się z dwa trzy lat do cztery pięć. A wtedy twój cykl konwersji gotówki eksploduje, a model finansowy się załamie. To jest ryzyko systemowe, którego nie bierzesz pod uwagę.
Biorę je pod uwagę, ale Votum też je bierze, dlatego inwestują w automatyzację, w aplikację Moja Sprawa, w optymalizację procesów. Oni nie stoją w miejscu, wiedzą, że skala wymaga technologii. Chcą, żeby prowadzenie sprawy sądowej było tak proste, jak zamówienie jedzenia przez aplikację. I są na najlepszej drodze, żeby to osiągnąć. Ty widzisz zagrożenia, a ja widzę firmę, która jest o pięć kroków przed całą konkurencją.
Dobra, Jacku, podsumujmy. Ty widzisz niedowartościowego czempiona, który właśnie przygotowuje się do drugiego, jeszcze większego skoku, cyfrowego Dawida, który regularnie obija Goliata i ma w kieszeni drugą procę jeszcze większą. Widzisz dziesięć procent dywidendy, ujemny dług i kosmiczne marże. I uważasz, że rynek jest ślepy.
Dokładnie tak. Rynek zachowuje się jak gość, który widzi Usaina Bolta i zakłada, że zaraz dostanie zadyszki, bo za szybko biegnie. To jest nielogiczne. Wszystkie dane fundamentalne krzyczą siła, rentowność, potencjał, a wycena szepcze boję się, boję się. To jest klasyczna anomalia, którą agresywny inwestor powinien wykorzystać.
A ja widzę spółkę na rozdrożu. Jedna szeroka autostrada, którą jechali do tej pory, właśnie się kończy. Obok jest nowa, potencjalnie jeszcze szersza, ale na razie jest to droga gruntowa, pełna dziur i bez wyraźnych znaków. Firma jest w świetnej kondycji, to prawda. Ma zapas paliwa na długą podróż. Ale nie wiemy, czy ta nowa droga prowadzi do Eldorado, czy na bagna. I rynek całkiem słusznie mówi: sprawdzam. Nie zapłacę za autostradę, dopóki nie zobaczę asfaltu. Niska wycena to nie anomalia, to racjonalna premia za ryzyko. A twoja dziesięcioprocentowa dywidenda to potencjalna syrena, która wabi statki na skały.
Czyli ja jak zwykle, ja widzę szklankę do połowy pełną szampana, a ty do połowy pustą i pewnie jeszcze zatrutą.
Coś w tym stylu. Ale przynajmniej moja analiza nie skończy się kacem.
Dzięki za oglądanie. Teraz twój ruch. Napisz w komentarzu, jaka spółka ma być następna. Najpopularniejszy pomysł wygrywa. Nie zapomnij o subie i lajku.